Siemano, z tej strony Warszawski Dresik. Zauważyłem, ostatnio pytacie się mnie, czy wystąpię na jakiejkolwiek gali Fame MMA. Tak naprawdę nie mam ciśnienia, aby tam wystąpić, ale oczywiście, gdybym dostał konkretną propozycję, to pewnie bym tam wystąpił, przygotował się jak zawodnik Fame MMA. <laughs> Zauważyłem tak samo ostatnio na internetach, gdzieś tam na Instagramach, Facebookach, że ludzie szukają, nie wiem, fejmu i na siłę jakiejkolwiek dramy, tak? Mnie też taka sytuacja spotkała. Ostatnio na Instagramie napisał do mnie Isamu, że Makowski pyta się, ile ważę, tak? Ja nie zdążyłem odpisać, Makowski zaraz napisał do mnie, że jeżeli chce się na sportowo, to on jest chętny, tak? Ja tak naprawdę napisałem, że nie lubię się przytulać, ale jeżeli ktokolwiek chciałby takiej walki, to czemu nie, można było pomyśleć, tak? Ale to nie zależy ode mnie, tylko od włodarzy. Nagle dostałem wiadomość od Makowskiego, że nie będę cię przytulał, tylko cię uduszę. No okej, spoko. W drugiej sytuacji była taka opcja, że gość u Boxdela mówi, że mnie nie lubi w ogóle, nie wiadomo co, a tak naprawdę mnie nie zna. Ja nie potrzebuję, żeby ktoś mnie lubi, bo lubić tak naprawdę można kanapkę z szynką, jak chcę, znaczy chcę. Ja chciałbym, żeby ktoś mnie szanował, tak, bo ja was szanuję, wy mnie szanujecie, tak, bo tak to powinno wszystko wyglądać. A czy dojdzie do takiej walki? Nie wiem. Jeżeli miałoby dojść do takiej walki, to na pewno chciałbym to zrobić dla was, bo to by było show, tak? Chciałbym dla was to zrobić. Oczywiście nie ukrywam, zrobiłbym to też dla pieniążków. Jeżeli dostałbym dobrą propozycję z kimkolwiek, tak, no to bym zawalczył. Tylko jedno teraz moje pytanie, czy jeżeli gość może sobie wybierać mnie, tak, no to czemu ja nie mógłbym sobie wybierać też innego zawodnika? Więc może dajcie mi, nie wiem, Boxdela, Barona, Bombla, dajcie mi może Meduzę. Po co mi randomowy gość, tak? Ja bym chciał też kogoś sobie wybrać. Tak mi się wydaje, że tak by było chyba najlepiej. Subskrybujcie mój kanał i oczywiście, jak gdybyście chcieli zobaczyć mnie na jakiejkolwiek gali Fame MMA, piszcie w komentarzach, bo jak zobaczą to włodarze Fame MMA, to pewnie dostanę jakąś konkretną propozycję, a nie tylko przez Instagram od randomowego gościa. Pozdrawiam Was serdecznie, Warszawski Dresik z rejonu, z Warszawy. Trzymajcie się i z fartem, mordeczki.